Czy biznes ma płeć, czy firma jest kobietą? Przyznacie Państwo, że to dość karkołomne, a zarazem ciekawe pytanie. A ja odpowiedź na to pytanie będę chciał uzyskać od Doroty Krajewskiej-Trajdos, prezesa Radomszczańskiej Izby Przemysłowo-Handlowej w Radomsku. Ta rozmowa będzie w pewnym stopniu rekomendacją i zaproszeniem na bardzo ciekawe przedsięwzięcie, które będzie dwudziestego siódmego kwietnia od dziesiątej do osiemnastej w Metalurgii. A będzie to w pewnym stopniu kontynuacja tematów cieszących się bardzo dużym zainteresowaniem podczas Radomszczańskiego Forum Przedsiębiorczości, a dyskutowano właśnie na temat kobiety w biznesie. Wydarzenie dwudziestego siódmego kwietnia, a rozmowa w temacie już w środę, dwudziestego szóstego marca, premiera o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć. Gościem Państwa i moim na portalu Radomsko dwadzieścia cztery będzie Dorota Krajewska-Trajdos, prezes Radomszczańskiej Izby Przemysłowo-Handlowej w Radomsku. Zapraszam do oglądania tej rozmowy.